Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzimy do Was z przeglądem kolekcji jesiennej ze sklepu Zara. I witamy Was w pierwszej części, którą poprowadzi moja mama.
Otóż byłyśmy na zakupach w Zarze, no i kilka perełek tam wyhaczyłyśmy, chociaż muszę powiedzieć, że przy nagrywaniu poprzedniego odcinka, to znaczy przy wybieraniu ubrań do poprzedniego odcinka, tak, bawiłam się dużo lepiej, ponieważ gdy weszłam do Reserved, to ja dokładnie dostałam, dosłownie dostałam takiego, wiecie, wyrzutu adrenaliny, bo tyle pięknych rzeczy na tych wieszakach wisiało i ja totalnie nie wiedziałam, co ja mam brać, bo nie mogłam wziąć ze sobą wszystkiego i musiałam, wiecie, zrobić taką naprawdę dużą selekcję.
Masz na myśli Reserved?
Dzisiaj w Zarze takiego uczucia nie miałam. Oczywiście widziałam kilka fajnych rzeczy, interesujących, ale wiecie, nie było tego wow. Także no zobaczymy. No kilka rzeczy ze sobą wzięłam, no ale z taką pewną nieśmiałością do nich podchodzę. I jeszcze chciałam na samym wstępie Wam bardzo podziękować, bo pod ostatnim tym filmem właśnie z przeglądem z Reserved posypało się mnóstwo komplementów w moją stronę i za nie bardzo dziękuję.
No ja myślę, że tego wyrzutu adrenaliny tutaj nie ma, dlatego że rzeczy, które widzę na Twoim wieszaku, który już jest przygotowany, są raczej w takich kolorach stonowanych. Raczej są chłodne, ciemne i myślę, że to jest z tym związane, bo jednak w tym Reserved szalałaś i fakturami, i wzorami, i kolorami, a tutaj jest tak, no taka stonowana wersja Ciebie, ale to nie znaczy, że to coś złego, bo fajnie mieć w szafie czerwony t-shirt i elegancką, ciemną marynarkę, więc
No zobaczymy, co z tego mojego przeglądu dzisiaj wyniknie. No i nie wiem, czy iść za ciosem, bo Paulina mówiła o stonowanych kolorach, czy jednak <laughs> pójść w drugą stronę i pokazać coś bardziej w kolorach jesiennych.
ja myślę, że najpierw przymierz coś stonowanego, a później coś kolorowego i tak na zmianę.
No dobra, niech ci będzie. To ja byłam bardzo ciekawa tej sukienki. I może jakiejś takiej czarnej sukienki nie potrzebuję, ale bardzo mi się spodobał krój i wykończenie, które jest takie surowe, więc może po prostu ją przymierzę i jak już zobaczę, jak ona na mnie leży, to powiem coś o niej więcej. Ta sukieneczka kosztowała 250 zł i mam ją w rozmiarze M. I szczerze powiem, bardzo korzystnie w niej wyglądam. 250 zł. Zaraz sprawdzę, jaki ma skład. Szukaj dziecku składu.
Tutaj. Poliester. No niestety skład nie jest najlepszy, poliester i elastan. No ale może można przymknąć na to oko, bo sukienka naprawdę bardzo dobrze leży na takiej figurze, jaką ja mam. Czyli ja jestem taką klepsydrą, biust, talia, biodra, pupa płaska, <laughs> no, ale w tej sukience tego nie widać. To jest sukienka bardzo korzystna, bardzo korzystnie wygląda. I może powinna mieć rozmiar M, żeby wiecie, tu się tak wszystko nie odznaczało, albo może M-kę.
A masz S-kę? O.
Albo może powinnam mieć takie, wiecie, wyższe majtki, które kończą się w talii, a nie tutaj pod brzuszkiem, bo właśnie w tym miejscu, gdzie kończą mi się majtki, robi mi się taki wałeczek. Ale to jest naprawdę bardzo korzystna sukienka i to jest sukienka, żeby tak nawiązać do poprzedniego odcinka dla nauczycielki, <laughs> bo będzie w niej po prostu bardzo dobrze wyglądać. Ale też na co dzień można ją założyć, a z odpowiednią torebką, fryzurą, makijażem i biżuterią może to być sukienka randkowo jakaś taka imprezowa. Prezentuje się tak na mnie, z przodu, z tyłu, z boku. Wiem, że mi tutaj odstaje brzuszek, no ale nic na to nie poradzę. Ta sukienka zwróciła moją uwagę ze względu na szycie, jak już wcześniej powiedziałam, bo tak, tutaj jest marszczona, czyli ładnie się tutaj na górze układa. Jest taliowana, ponieważ tu ma takie fajne, bardzo ciekawe przeszycie, takie surowe, więc tutaj w talii ładnie leży po prostu. Tutaj też ma takie surowe przeszycie, zobaczcie sami, ja nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję, że tak. I tutaj też w talii jest taka lamóweczka jakby. Całość wygląda naprawdę zaskakująco. Nie myślałam, że będzie ona tak dobrze leżeć. Może trochę mam problem tutaj z szerokością na dole, ponieważ ta sukienka nie ma żadnego rozporka. No ale idzie sobie poradzić. Ja troszeczkę tutaj się przeszłam. No i nie jest to aż tak bardzo przeszkadzające. Aha, z tyłu ma jeszcze taką kokardeczkę ciekawą, wdzięczną taką. Co, Paulina, powiesz? Bo tylko ja mówię. Nie daję ci dojść do słowa.
Nie, nie dajesz, jest ładnie.
Jest ładnie, nie? No, także Proszę bardzo, 250 zł i może być wasza, ale zwracam uwagę na to, że to jest jednak poliester. A co gdyby odświeżyć całość i założyć taką kurteczkę, którą kupiłam za 200 zł i mam ją w rozmiarze S. I to jest taka lekka kurteczka, nie na jakieś bardzo chłodne dni, raczej na taką pogodę nijaką. Ale powiedzcie, no taka fajna sportowa elegancja.
No ja bym nie zostawiła tej sukienki z tą kurtką, bo chyba szkoda właśnie tą sukienkę zakrywać i marnować ten <laughs> potencjał. Natomiast ogólnie jest to fajna kurtka do tego typu sukienek, które są bardziej proste i same w sobie może robią po prostu mniejsze wrażenie. Ogólnie kurtka ma bardzo fajny krój i jakby była w innym kolorze, to też bym ją wzięła, na przykład w takim śliwkowym.
A, bo ty teraz idziesz za trendami, a ja idę po prostu za kolorami jesieni, bo właśnie ten kolor zwrócił moją uwagę. I muszę powiedzieć, że na wieszaku ta kurtka była zestawiona z tą spódniczką, którą zaraz przymierzę. I ta spódniczka też zwróciła moją uwagę, ale nie ze względu na kolor, tylko na krój. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. No i mam na sobie spódniczkę za 150 zł, rozmiar, zaraz Wam powiem, chyba M, tak. I to jest taka typowa bombka. Bombka, ale tej spódnicy nie tylko na dole się coś dzieje, no bo wiecie, bombka to jest właśnie coś takiego, taki krój spódniczki. Ale bardzo interesująca jest też ta góra, ponieważ z przodu jest zapinana na zamek, czyli coś a la spodnie. Fajne kieszenie, fajne tutaj kontrafałdy. Fajne jest też to, że w sumie nie ma gumki, bo wydaje mi się, że wszystkie spódnice i spodnie, które nie mają gumek, wyglądają bardziej premium, że tak powiem. Nie są takie kiczowate, tak jakby. Oczywiście mam w swojej szafie spodnie i spódnice, gdzie wiecie, z przodu jest na przykład taki klasyczny pasek, a z tyłu gumka, żeby wiecie, była taka elastyczność, ale jednak wydaje mi się, że jeżeli jest pasek z przodu i z tyłu na całym obwodzie, no to wygląda to po prostu lepiej. Bluzeczkę też mam z Zary, ale o tej bluzce to Paulina coś opowie, ponieważ ona ją <laughs> wsadziła do swojej torby. Ja po prostu nie mam przy sobie bluzki, stwierdziłam, że nie mam jak zaprezentować tej spódnicy, więc na chwilkę pożyczyłam, ale oddam Ci.
No to zwykła bluzka, więc tu nie ma co o niej gadać.
I do tego ta kurteczka, no moim zdaniem wygląda to dobrze. Spróbuję zapiąć. Tak mi się podoba średnio.
No mi wcale.
<laughs> Jednak ta kurtka jest bardziej urokliwa, gdy jest po prostu rozpięta. No nie, no zdecydowanie. Chociaż muszę powiedzieć, że ja tych wszystkich trenczy, kurtek nie zapinam, ponieważ właśnie wydaje mi się, że tak ta cała nasza odzież wierzchnia wygląda po prostu lepiej, gdy jest odpięta. Jest jakaś taka lekkość zachowana, jakoś to wygląda bardziej stylowo. Tak mi się wydaje.
No ale jak byłam młodsza, to nawet jak ja mówiłam, mamo, odpięta kurtka wygląda lepiej, to mama krzyczała, zapinaj wszystko!
Bo wtedy dbałam nie o twój wygląd, ale o twoje zdrowie.
Ale ty też zapinałaś! <laughs> Czuję się, że ja cię przekonałam do odpinania kurtek.
Nie, po prostu chyba trendy w modzie i po prostu samoświadomość i po prostu no jednak rozwijamy się, prawda? Nabieramy nowych umiejętności, nowych mocy i moją moc teraz jest...
A, czyli mówisz, że to nie jest moja zasługa.
Dobrze, jest to twoja zasługa, niech ci będzie. I mam na sobie sukieneczkę w kolorze pomarańczowym, kosztowała 250 zł i mam ją w rozmiarze L, ponieważ wiecie, wydawało mi się, że ta MK będzie jednak na mnie za mała.
I chyba tak by było.
Tak, tak. Jest cudownie luźna, jest cudownie swobodna, ale jednocześnie pięknie podkreśla naszą sylwetkę. Zobaczcie sami, ja mam, mimo tego, że ta sukienka jest właśnie w odbiorze taka luźno swobodna, to ja mam wcięcie w talii, mam zarysowany biuścik, sukienka się pięknie opiera na bioderkach.
Muszę przyznać, że zrobiłaś się raz mniejsza. Taka optycznie się zmniejszyłaś, wyszczupliłaś, wydłużyłaś, naprawdę, no.
Tak, super długość, bo ta sukienka nie jest ani za długa, ani za krótka. Do tego, znaczy tak naprawdę to moją uwagę zwróciło to szycie, bo wydaje mi się, że ja już latem mierzyłam podobną sukienkę w jakimś innym wzorze, prawdopodobnie bardziej letnim, ale z takim szyciem, z takim cięciem, bo zobaczcie, tutaj jest taki krój podkoszulkowy, a tutaj jest takie cięcie do trójkąta. I to cięcie właśnie sprawia, że mimo tego, że ona jest właśnie taka lejąca się, no zwiewna, to jednak to cięcie sprawia, że nasza sylwetka jest zarysowana. Ja się czuję w niej naprawdę fenomenalnie. Zobaczcie, jak wyglądam z przodu, z tyłu, z boku. Nie widać mi w ogóle brzuszka. Do tego są kieszenie. Dla mnie to jest naprawdę bardzo duży plus. Ja nie wiem, dlaczego ja zwracam uwagę na te kieszenie, bo w sumie idąc ulicą, tych rąk w kieszeni nie trzymam.
No i też, nie wiem, nawet chusteczki czy czegokolwiek takiego do kieszeni też nie wsadzasz, więc...
<laughs> Ale jakoś, jak są kieszenie, to dla mnie to już jest, wiesz, plus 10 <laughs> do kreacji, do produktu, do sukienki, do ubioru.
Okej.
Sukienka moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze na mojej sylwetce wygląda i naprawdę muszę się bardzo dobrze zastanowić, czy ją oddać, czy zwrócić. Tutaj jest naprawdę bardzo duże wskazanie ku temu, aby ją zostawić.
bo jest naprawdę bardzo ciekawa. Nie dość, że w takim wiosenno-letnio-jesiennym kolorze, no bo to jest taki żywy kolor, więc można założyć taką sukienkę i wiosną, i latem, kiedy nasza skóra jest taka, wiecie, muśnięta słońcem. Pomarańcze bardzo dobrze wyglądają właśnie przy takiej skórze. No i na jesień, no bo kolor dyni, prawda? <laughs> Kolor jesieni, kolor dyni. No mi się ta sukienka, kochani, bardzo, bardzo podoba. I to jest, ja Wam pokażę, jaki to jest materiał, bo to jest taki dość dziwny materiał, bo z tej prawej strony to jest kolor pomarańczowy, a z tej lewej taki czarny. Ja na materiałach się zbytnio nie znam, no ale to jest właśnie tego typu materiał. Taki fajny, lejący, chyba się aż tak bardzo nie gniecie, wiecie, no chociaż no troszkę się gniecie, no troszkę się gniecie.
No, gniecie się dość.
No ale kurczę, jak się ją wyprasuje, to może tak się nie wygnieciemy, no przetrwa ten dzień, nie?
Przetrwa.
Ja spróbuję zestawić tą sukienkę z tą kurteczką pomarańczową. No tak, ja już widzę, że to nie jest ten sam odcień, ale bardziej chodziło mi o sprawdzenie, czy w ogóle ten krój sukienki będzie dobrze wyglądał, no z jakąś kurteczką.
No nie, to nie to.
No i myślę sobie, że to jest fajna sportowa elegancja i wyglądamy w tym po prostu fenomenalnie, dobrze, swobodnie.
Tak, z inną kurtką byłoby fajnie.
Tak. W innym kolorze po prostu, ten kolor tutaj się gryzie. Ale mam tutaj też marynarkę, o której opowiem za chwilę, ponieważ nie do tej sukienki ją kupiłam. I nie tak, wiecie, o niej myślałam, ale zobaczcie, to już wygląda dobrze.
No super.
To już wygląda dobrze. Albo gdybym założyła czarną marynarkę, prawda, to już by było tak stylowo fajnie. Muszę Wam powiedzieć, że z tą marynarą to bardzo pasuje, ponieważ ta marynarka ma takie pomarańczowe, ledwo widoczne, ale jednak prążki, więc to jest jakaś całość. No i co? Z marynarą też dobrze. No dobrze, skoro już chwyciłam za tą marynarkę, to wezmę może te ubrania, o których w związku z nią myślałam. I oczywiście, nie mylicie się, kupiłam spodnie plus kamizelkę. A ta marynarka to niby komplet, ale jednak niekoniecznie. Mój komplecik razem kosztował 310 zł. Spodnie plus kamizelka. 180 spodnie i ile kamizelka sprawdzałaś?
130 chyba.
Tak. I spodnie mam w rozmiarze L, a kamizelkę M.
MK.
I to jest taki dość sztywny, taki garniturowy, ale jednak cieńszy od takich tradycyjnych garniturów materiał. Bardzo fajna góra, taka normalna, klasyczna kamizelka. W kamizelkach chyba każdy wygląda dobrze i stylowo. I do tego te spodnie, bardzo szerokie i strasznie, ale to strasznie bardzo spodobała mi się ta góra tych spodni, ponieważ tu są takie fajne przeszycia kontrafałdy. Idę do Was bliżej. Zobaczcie, tu są takie fajne kontrafałdy, które sprawiają, że tutaj jesteśmy ładnie pokazane.
Ale jednak na dole te spodnie są bardzo szerokie, kieszenie oczywiście klasyka, tutaj takie jakieś różne detale. No bardzo fajne spodnie, ale zwróćcie też uwagę na grubość tych pomarańczowych prążków. Bardzo słońce na mnie w tej chwili świeci i nie wiem, czy to widać, ale tutaj są takie pomarańczowe prążki i wiecie co, odległość między nimi to na moje oko to jakieś pół centymetra. I to jest...
Jest ich dużo, są ustawione gęsto.
Tak. No i właśnie ta odległość pół centymetra. Bardzo fajny taki czekoladowy kolor właśnie z tym pomarańczowym akcentem. Czy jest smutno? No nie wiem, czy jest smutno. Wydaje mi się, że jest.
A kto ci powiedział, że jest smutno?
Ty na początku. <laughs>
A nie, chodzi mi o kolory.
Mi się wydaje, że jest stylowo, z odpowiednią biżuterią, będzie naprawdę dobrze i chcę Wam teraz pokazać tą marynarkę.
No oczywiście jest rewelacyjny ten komplet.
Ja wiem, że już odchodzimy od tego przeskalowania, od tych dużych marynarek. W sklepach zaczęły pojawiać się, wiecie, takie bardziej dopasowane, ale mi się to w dalszym ciągu podoba. I czy pójdziemy z trendami, czy jednak pójdziemy w swoją stronę, zależy oczywiście od nas. Mi się te za duże marynarki i te za duże spodnie bardzo podobają, tym bardziej w zestawieniu z kamizelką, która jednak tą naszą figurę pokazuje. No mi się ten komplet bardzo podoba, Paulina.
No super wyglądasz.
I teraz zwrócę Wam na coś uwagę. Ja uwielbiam bawić się wzorami i fakturami i właśnie to zwróciło moją uwagę. To, że kamizelka i spodnie mają prążki o rozstawie pół centymetra, a ta marynarka, mam nadzieję, że to widać, ma te prążki co centymetr albo i dwa. I to sprawia, bo kolor jest ten sam, materiał w dotyku wydaje się być ten sam, ale to jest ten smaczek, to jest coś, co zwróciło moją uwagę. To wisiało oczywiście obok siebie i ja od razu pomyślałam, wow, ale to jest fajne. I tak samo na przykład jak zestawiamy garnitur dla twojego taty. Jak wiecie, idziemy na jakieś wesele, to też szukamy jakiejś innej kamizelki, żeby kamizelka i spodnie były takie same, a marynarka jednak w tej samej tonacji kolorystycznej, ale jednak może miała inny wzór, albo na przykład marynarka i spodnie to samo, a kamizelka coś innego. No zawsze lubimy się pobawić i lubimy jakąś taką swoją stylizację stworzyć. I to jest coś, z czym naprawdę będzie mi się bardzo ciężko rozstać.
A musisz się rozstawać?
Powiedzcie, muszę się z tym rozstawać, czy zostawić to w swojej szafie, bo jest naprawdę, naprawdę przesuper. Dla pani nauczycielki też. <laughs> Teraz to będzie chyba taki nasz żart, mem.
Mem.
Będę do tego co któryś odcinek nawiązywać. Nie zdziwcie się, drogie panie. Możecie, jeżeli macie w swoim środowisku, w swoim otoczeniu jakąś nauczycielkę, podpowiedzieć jej, aby zerknęła na nasz kanał, na odcinki Mierzymy, ponieważ tam może się znaleźć coś dla niej. Jakaś, wiecie, propozycja modowa, a nuż widelec jej się coś spodoba. Także piszcie.
No i jak już jesteśmy właśnie w tej sferze, piszcie nam, rozsyłajcie, to oczywiście w tym momencie zostawcie subskrypcję na naszym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dajcie łapkę w górę, no i oczywiście skomentujcie, dajcie wam znać, które z tych rzeczy ma zostawić, a które oddać, a później na końcu filmu edytujcie swój komentarz i dodajcie resztę stylizacji.
<laughs> No mi się ten komplet bardzo podoba, naprawdę. Zsumujmy wszystko, zsumujmy, sprawdźmy, ile to kosztowało. 180 plus 130 to jest 200, 310 i marynarka kosztowała 300. To komplecik za 600. No trochę dużo, nie? Trochę dużo. Chyba będę musiała rzeczy na Vinted powystawiać. <laughs> Ten komplecik wzięłam z ciekawości, nigdy wcześniej tego typu bluzeczki nie mierzyłam, więc byłam ciekawa, jak to będzie razem wyglądało. Bluzeczka w rozmiarze S 150 zł, spodnie w rozmiarze 38 też 150 zł.
Mhm.
Nie ma gumki. Materiał, który raczej imituje jeans, bo to wiecie, to jest bardzo cieniutkie po prostu.
No ale wygląda jak jeansowa i robi fajne wrażenie.
Tak. I szczerze powiem, z taką nieśmiałością do tego kompletu podchodziłam, ale jak się w nim widzę, to jestem mocno na tak. Bardzo fajnie wygląda tutaj to taliowanie, ten sznurek tutaj, który sobie można związać. Oczywiście nie ma chyba innej możliwości, bo tu jest do tego wszystkiego wszyta gumka, więc nawet jak tutaj nie zrobimy żadnego fikumiku, żadnej kokardki, żadnego przewiązania i puścimy te sznurki tak luzem, to i tak jednak to wcięcie w talii będziemy miały.
Mhm.
No ja teraz biorę w ręce tylko i wyłącznie takie szerokie spodnie. Mam teraz na punkcie takiego kroju fioła, no i nic na to nie poradzę. Tak się one prezentują. To znaczy tak, jakby mi ktoś dał za darmo ten komplecik, to naprawdę bym w nim chodziła. Nie raz, nie dwa bym go założyła.
A jakbyś zapłaciła za ten komplet, to byś w nie chodziła?
Nie, chciałam powiedzieć, że swoich pieniędzy bym na to nie przeznaczyła.
<laughs> A dlaczego?
Jednak, bo jednak wolałabym chyba je przeznaczyć
A, okej, rozumiem.
na ten albo na tą sukienkę. Wiesz, biorę pod uwagę to, co mam teraz tutaj na wieszaku.
Tylko prawda jest taka, że ty potrzebujesz fajnych ubrań na co dzień, a ty inwestujesz bardzo dużą ilość pieniędzy w ubrania wyjściowe. I te sukienki sobie wiszą, te garnitury sobie wiszą w szafie.
Wcale nie, bo zakładam je nawet jak jadę do Auchan, do sklepu.
Do Auchan garnitur zakładasz? Nie widziałam cię jeszcze.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo na mnie nie patrzysz, jak ja wychodzę z domu.
Patrzę.
Nie patrzysz. Nie zawsze jesteś w domu, jak ja z domu wychodzę.
Czy ty w takim garniturze pojechałabyś do Auchan?
Do Auchan może nie, ale jakby mnie tata wziął do kina, to już tak.
No dobra, no ale czy wtedy 600 zł na kino?
Ale jakbym się dobrze czuła, to bym od razu seans może mi się bardziej podobał. Film może bardziej by mi się podobał.
No dobra.
No tak nie do końca chcę po prostu przeznaczyć na ten komplet 3 stówki.
No rozumiem.
On jest naprawdę bardzo ciekawy i podoba mi się, jak w nim wyglądam, ale jednak chyba nie zaklikało.
Nie zaklikało.
Mam w szafie chyba dużo więcej lepszych rzeczy, no i po prostu szkoda mi tych 3 stówek. Czy ja mam co jeszcze Wam pokazać? Mam.
No i coś czarnego tu widzę.
No właśnie. Sięgam, sprawdzam, czy mam mikrofon, bo zdarzyło się tak, że już nie miałam go. Moją uwagę zwróciła też taka kurtka z takiego właśnie szeleszczącego materiału, sprawiającego wrażenie, że to jest kurtka, wiecie, przeciwwiatrowa, przeciwdeszczowa i w ogóle.
Ona chyba jest przeciwdeszczowa. Zobacz na matkę.
Nametka. Tak, to jest kurtka przeciwdeszczowa, <laughs> więc wcale się nie dziwię, że tak szeleszczy. Kurtka w rozmiarze M kosztowała 250 zł. Bardzo taka prosta w kroju. Dość ciekawa, ale no nie zaklikało.
Ale widzę, że też nie zaklikało.
Chyba jednak wolę różnego rodzaju trencze, takie płaszcze, takie klasyczne.
A masz przeciwdeszczowy trencz?
<laughs> Nie mam, a taka kurtka przydałaby się na spacery z psami. Czasami i deszcz pada, trzeba z nimi wyjść. Ale jest minus, ponieważ taka przeciwdeszczowa kurtka powinna mieć kaptur. A ona kaptura nie ma, więc na spacerze z psami się nie przyda.
Bo to nie jest kurtka przeciwdeszczowa na spacer z psami, tylko na spacer po mieście. Bierzesz taką kurteczkę, czarny parasol, wiesz, o co chodzi.
No nie wiem, taki sobie ten płaszcz. Nie zaklikało, nie jest to coś, co bym chciała nawet mieć w swojej szafie.
Okej, nawet za darmo.
Nawet za darmo.
Obyłabyś się bez.
Tak, tak, bez tego bym się obyła. I tak, to już wszystko, także możemy ten odcinek kończyć.
Czy to już wszystko?
Piszcie w komentarzach, co Wam się podobało, a co nie, co mam koniecznie zostawić, a na co mogę machnąć ręką. Oczywiście zawsze wszystkie komentarze czytam, jaram się, jak piszecie, tak wiecie, licznie, no ale lubię po prostu, jak się angażujecie pod naszymi filmami. Serducho wtedy rośnie, nie?
No. No i to tyle od nas dla Was. Tak jak Wam przed chwileczką powiedziała mama, zachęcam Was do zostawiania komentarzy pod tym filmem. Oczywiście jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i Córko, a także na Instagramie o matko i córko i na TikToku o matko i córko.
O matko. Pa. A za kilka dni pojawi się odcinek Mierzymy Zara, w którym swoje propozycje pokaże Paulina.
Także dziękujemy za to, że byliście z nami.
Pa, pa, kochani.
Bye!